Czy wilki generalnie są w-, według mnie, y, pierwsze, to jest gdzieś koło siedmiu lat już są wilki. Jest tutaj w tej chwili wataha, taka pierwsza, y, pierwsze, pierwsze takie spotkania to była taka, taka, ja jej nazywam ją taka para rodzicielska, która, mm, z którą się spotkałem w grudniu, dokładnie siedem lat tego mniej więcej.
Mhm.
Natomiast z-, y, pracując w lesie, zdarza się, że czasem go zaskoczymy. Ja miałem taką sytuację kiedyś w Młodniku, szedłem do Młodnika, była taka pogoda troszkę m-, taka mrzawka, troszkę jakiejś takiej mgły. I on sobie gdzieś tam spał pod wykrotem najprawdopodobniej. No i wszedłem na niego tak na dystans może czterech pięciu metrów. No, no muszę powiedzieć, że <laughs> troszkę mi się tam też włos na głowie zjeżył.
Mhm.
No. Tymi ścieżkami.
Czy no nigdy nie doszło do kontaktu z człowiekiem jakiegoś.
Mhm.
Nie, nie, nie. Natomiast
Czyli nie ma mowy o jakiejś agresji takiej bezpodstawnej.
nie było bezpodstawnej agresji.
Mhm.
Ostatnio miałem sytuację, gdzie człowiek wjechał czerwonym szlakiem samochodem osobowym i w końcu utonął.
Utknął.
Utonął wręcz
W błocie.
W błocie.
w błocie, tak. I na moje pytanie, skąd się tutaj wziął, to mi odpowiedział, że jest miłośnikiem przyrody.
I no to jest polska kultura grzybobrania. To jest klasyczny przykład, puszka. A to był bardziej świadomy, bo już ją zgniótł i wsadził do środka.
Żeby nie było widać.
Tak.